Znaczy dwa opowiadania.
Młody, początkujący pisarz już wkrótce będzie mógł się pochwalić wydaniem debiutanckiego zbioru opowiadań. Ten zbiór opowiadań zatytułowany Zwierzyna, on mieści w sobie dwadzieścia różnych opowiadań. Jak to wszystko się zaczęło? Gdzie był ten początek pisania opowiadania pierwszego?
W zasadzie opowiadania piszę od już bardzo dawna, aczkolwiek tak pierwsze takie pełne opowiadania zacząłem pisać w gimnazjum, a opowiadania, które znajdują się w zbiorze opowiadań, mniej więcej zacząłem tuż przed liceum, przed zaczęciem pierwszej klasy liceum.
Maciej Kaźmierczak jest absolwentem liceum imienia Jana Kasprowicza.
Nie no, nie, trzeba pracować jak najwięcej.
Od października zaczyna studia filologiczne na Uniwersytecie Łódzkim.
Mam zamiar cały czas pisać, czy to na studiach, czy po studiach, a co będę robił po studiach, to niestety nie jestem w stanie określić, ale mam nadzieję, że jakieś tam będzie mi się udawało właśnie wydawać kolejne książki, może jakieś wydawnictwo własne, zobaczymy.
W opowiadaniach Macieja Kaźmierczaka znajdziemy takie gatunki jak horror, opowieść psychologiczno-socjologiczną czy obyczajową. Jest to literatura dość poważna, jak na tak młodego twórcę. Niektórzy widzą w niej mroczne odcienie, lęki, nie brakuje w niej i pytań trudnych.
Ja tak zbiórczo nazywam ten zbiór opowiadań fantastyką surrealistyczną. Mhm. Aczkolwiek tam się znajdzie i science fiction, horror, jakaś groza, fantastyka z elementami religii. To znaczy nawet nie z elementami, bo niemalże połowa zbioru opowiadań porusza właśnie tematykę religijną.
Co ciekawe, Kaźmierczak jest także autorem ilustracji do zbioru opowiadań. Książka trafi do sprzedaży za niespełna miesiąc, a dwudziestego trzeciego października w Kutnowskiej Książnicy będzie mieć miejsce spotkanie autorskie młodego twórcy.
Bo pierwotnie to nawet w ogóle się nie zaczynałem jako pierwsze jedno z tych opowiadań, aczkolwiek stwierdziłem, że zwierzyna jednak troszeczkę bardziej mi się podoba.
Organizatorem jest Stowarzyszenie Absolwentów i Przyjaciół Drugiego Liceum imienia Jana Kasprowicza w Kutnie.